Dzień dobry, dzień dobry. Proszę bardzo, przedszkolanka idzie. Gdzie idziemy, Iga? Jest i ta starsza z plecakami. Idziemy na grzyby. Dzisiaj postanowiliśmy, że idziemy na grzyby, bo przecież niemożliwe, żebyśmy grzybów nie, żebyśmy grzybów nie znaleźli w tym roku. No po prostu nie wiem, czy rzeczywiście nie mamy szczęścia do grzybów, czy nie ma tych grzybów. Ale jak widzę filmiki e, na YouTubie, no to tam, kurczę, dzieje się, jeżeli chodzi o, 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 o grzybki. Także my dzisiaj spróbujemy e, coś znaleźć i e, no i oczywiście krótki filmik. Mam nadzieję, że będzie krótki, <laughs> krótki filmik wstawiam e, z tego, mam nadzieję, jakże brania owocnego grzybobrania wrzucę filmik. Także miłego oglądania i do później. Co masz, Michasia? Ta grzyba. Dopiero do lasu weszliśmy. Gdzie masz tego grzyba? Jej, jaki ciupki. Zobacz, jaki malutki gusia grzybek.
Gdzie? A gdzie?
Szukajcie może.
A go wziąłeś?
Gdzie ty go nie widzisz? Go tak wykręć ładnie. Nie nożem, tylko tak. O, no. O, super. I tam to weź tak paluszkami zaklep. Pokaż. No proszę bardzo, wróciła mi nadzieja, że znajdziemy dzisiaj grzyby. Może tu gdzieś w, wokoło patrzcie, rozglądajcie się.
Ale malutki, ale
Taki malutki. No fajny, nie?
no tak, mama. Jak coś tylko mała, mama.
Co?
Była malutka, jak siwek.
No, ty byłaś taka malutka jak grzybek, no.
No.
Ale numer.
A mnie też kopałaś mnie.
No, to włóż go ładnie tutaj do tego, do wiadra.
Mamy...
A tu jest czapka jej.
No, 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 weź tą czapkę trzymaj.
Nakładasz czapkę? No połóż go tam obok. Dobra, to idzie. Ale go rzuciłaś brzydko.
Mama.
Dobra, idziemy dalej, Michasia.
Masz, trzymaj.
Yy, szuk- Poczekajcie, szukaj dalej grzybów. Ale super, mamy pierwszego grzyba. Taki jeszcze maciupeńki. Eee, nie wiem, jak długo nazbieramy grzyby, bo z Igą to ona już robi przystanek. Musiała koniecznie się napić, chociaż dopiero tak jak widzicie, droga jest tutaj i dopiero weszliśmy do lasu. Ale Iga już musi się napić. Eee, no, także my idziemy szukać dalej. I kurczę, deszcz zaczyna padać, więc nie wiem, czy, e, czy długo nachodzimy, ale no zobaczymy. Także idziemy dalej. Wigo.
Jak, ojej, ojej, no powolutku. Nie, nie wy... Iga. O, zobacz jeszcze tu jaki malutki jest. Zobacz, go tak trzeba wyrwać, wiesz? O, z korzeni. Poczekaj, Michalinko. Znalazłyśmy, szłyśmy taką drogą. E, tutaj widać, że ciągnik jakiś jechał, w ogóle jakiś, jakiś sprzęt większy.
Ej, mama, daj mi tego grzyba jakiegoś.
I tutaj tak po kolei pod grzybki. Jeden. Czekaj, poczekaj, Michał. Drugi. I tam trzeci. Jak fajnie tutaj się... Ojej, jak się... Zobacz, jaki korzeń. No zrywaj. O. No super, już mamy trochę tych grzybków. Także kurczę,
Jejku, z plecakiem.
jestem, jestem zadowolona. Ale czekaj, ja zobaczę jeszcze w tę stronę.
Mama, weź, weź ten.
Czy nie ma żadnego. One tu się tak fajnie umiejscowiły w, w tym przejeździe. O, jeszcze jeden jest. Co? Co? A co? Jaki ładny. Idziemy dalej, dosłownie to jest pięć minut i jest kolejny wysyp. Zobacz, jaki malutki.
Trzymaj mi plecak.
A ten mama?
Kolejny.
Co to jest?
To są maślaki?
A ten mama?
Nie. Tu jest kolejny maślak.
Tego grzyba.
Nie, Iga.
Ale maślaków tu jest. Jeszcze muszę wam się pochwalić, bo znalazłam pięknego podgrzybka. Nie, prawdziwka. To jest prawdziwek. Jejku, ja się zawsze z tym mylę. No, ale ładny jest, także idziemy dalej. Trochę maślaków zebraliśmy i idziemy dalej. A tu bardzo proszę, jakie dwa piękne prawdziwki. Ja jeden, drugi. Trochę już objedzone przez ślimaki, ale śliczne. Dwa. Super. I z nami oczywiście jest też Kajrosik. Kajros! Do mnie! Tak, super! Brawo, dobry pies. Mój ty piesek jesteś.
Lataj. Leć.
Kajros.
Grzmi. Ech. O.
Kurwa, jak on.
<laughs> Ale... Ojej! <laughs> Ale jak on biega!
No to pij. Ci otworzę i pij.
A zawołaj go, żeby do ciebie przyszedł i wtedy mu rzucisz.
Ja?
No.
Poczekaj, mama.
Na co mam czekać?
Plecak muszę odłożyć.
Jaki zmęczony już biedak.
Kajros, chodź.
Do mnie powiedz.
Do mnie. Do mnie, Kajros. Do mnie. Siad. Siad. Poczekaj. Zostań.
Masz.
Zostań. Zostań.
Nie powtarzaj tyle razy.
Raz tylko i... No.
Obślinił ją całą.
To jest auto już.
Jest auto? My mieliśmy jak zwykle przygodę życia. I pineski nie zaznaczyłam i zabłądziłyśmy. Ale na szczęście miałam starą zachowaną, a że auto parkujemy zawsze w tym samym miejscu, No to dzięki właśnie tej nowej pinesce, tej starej pinesce dochodzimy, tak mi się wydaje, właśnie do miejsca parkingowego, ale mamy przeszkodę. Nie, Kairos, fuj. Poczekaj, Igusiu. Musimy znaleźć możliwe przejście.
Tu jest przejście.
Nie, tutaj nie. Poczekaj, najpierw mama przejdzie i zobaczymy, czy przejdę tędy, dobra? A później ciebie wezmę.
Nie.
Ty na razie nie idź sama, bo wpadniesz w błoto.
No.
Chodź, Kairos, najpierw mama, dobra?
No, a ja sama przejdę.
Dobra. Okej, mama przeszła. Kairos, siad, siad, zostań, zostań.
To teraz ja nie pamiętam.
Daj mamie rączkę.
Nie, no ja.
No dobrze, to chodź, powoli tylko.
No i nie wolę jak mama.
Powoli. Nie pośliznij się.
To udało mi się.
Super. Kairosik na nas czeka.
No i to idziemy.
Równaj, Kairos.
Dzień dobry, to jest partia do lewo.
Równaj.
I chodźcie. <laughs> Chodźcie.
Dobry pies, super.
Tutaj ciąga. Muszę się wrócić kaloki i tutaj mama się musi wrócić. Tak, tak, chodźcie, wrócimy.
Idziemy, idziemy. A szukasz grzybów?
I do zobaczenia.
Dobra, muszę zerknąć na mapę, czy idziemy w dobrym kierunku.
No
Jeszcze idąc tutaj w kierunku, nie wiedząc, że jest droga, właśnie tutaj jest ta droga, znalazłam prawdziwka. Także drogę mamy i gdzieś zaraz tutaj powinien być samochód. Także udało się jak zwykle. Jak to mówią, głupi ma zawsze szczęście. Nie, Kajrosik? Także jesteśmy już. <laughs> Proszę bardzo, to dzisiejszy nasz połów ryb, chciałam powiedzieć grzybów. Trochę tego jest, a myślę, że spokojnie na sosik będzie do obiadu. Także idziemy do domu. Kajrosik, Kajrosik do mnie. Super, dobry pies, siad. Brawo, Kairos. Trening w lesie musi być. Równaj. Równaj. Smycz mi się ciągnie z tyłu. Dobra, idziemy, wsiadamy do samochodu.